W tym wszystkim, czego doświadczamy w naszej codzienności, rozmaite sytuacje, które nas spotykają, zawsze jest albo coś ciemnego, albo coś jasnego, zło i dobro, ciemność i światłość. Światło daje nam moc i bezpieczeństwa. I bezpieczeństwo, światło jest zawsze czymś dobrym, daje życie. Światło przychodzi z góry, tak jak to możemy podziwiać na obrazach Caravaggia, Rembrandta czy niektórych, na niektórych płótnach Rubensa. Światło to w tradycji chrześcijańskiej, we wszystkich chyba religiach też, obecność Boga. Psalm dwudziesty siódmy zaczyna się wezwaniem do takiego świetlistego Pana. Pan światłem i zbawieniem moim, kogo mam się lękać? Pan obroną mego życia, przed kim mam czuć trwogę? Światło jako ochrona i jako bezpieczeństwo. To jest może niekiedy bardzo dyskretna obecność, tak jak niewielki promień, który przedziera się jednak przez ciemności i daje nadzieję, wskazuje drogę, niesie otuchę. Gdy na mnie nastają złośliwi, by pożreć moje ciało, w ten czas moi wrogowie, nieprzyjaciele chwieją się i padają. Światło, które napełnia serce odwagą, ufnością. Choćby wybuchła przeciw mnie wojna, nawet wtedy będę pełen ufności. W tych pozornie, wydawałoby się, całkowicie ciemnych sytuacjach, które często przeżywamy, zawsze jednak jest jakiś moment światła, jakiś chociażby promień. To jest doświadczenie Bożej obecności. On jest z nami, choćby się wydawało, że, że go nie ma. I trzeba nam troszczyć się o ten promień, dostrzegać go, szukać go nawet. To jest, byśmy powiedzieli, takie najbardziej elementarne zadanie dla duszy, która chce żyć w sensie, w pokoju. Szukanie okruchów, świetlistych okruchów tego, co dobre, pozytywne, tego, co może dać nadzieję w codzienności. I psalmista ukazuje, jak to czynić. O jedno proszę Pana, tego poszukuję, bym w domu pańskim przebywał po wszystkie dni mego życia.
Pragnienie sensu, pragnienie pokoju, ochrony to jest miłość i pragnienie przebywania blisko Boga, bycie przez Niego przechowanym, ukrytym, wydźwigniętym. Światło ma tę zdolność. Z jednej strony eksponuje, ale z drugiej strony wskazuje drogę, niesie, podnosi wobec tego, co ciemne. E, oczywiście to też niesie nieco problemów, bo ciemność, jak pisze święty Jan, nie lubi światła, bo światło jest czymś przeciwnym. A jednak światło ukazuje szerszą perspektywę i pokazuje, że ciemność jest ograniczona. I tutaj psalmista mówi o święto światłości Bożej obecności, Bożego oblicza, przeczuwanego, poszukiwanego, kontemplowanego, ubłaganego, przygarniającego. Jest to światłość tak naprawdę obecności. Ta obecność Boża, dyskretna, niekiedy tylko w tym niewielkim promieniu, w tych kilku mgnięciach, refleksach światła, jednak ta obecność istnieje i ona daje choćby nieco opieki, dobra, przygarnięcia. O Tobie mówi moje serce, szukaj Jego oblicza. Te słowa padają po wołaniu: zmiłuj się nade mną, wysłuchaj mnie, Panie. To jest wołanie ufności, ale też determinacji, nadziei i wielkiego przekonania, że, że nie da się inaczej, że właśnie tylko tak człowiek ma szansę być zbawionym. Światło wskazuje drogę, oświetla ścieżkę, prostą ścieżkę. Panie, naucz mnie Twojej drogi, prowadź mnie ścieżką prostą z powodu mych wrogów. Światło, które jest tylko pro, promieniem, nawet ten niewielki problem, promień wielkiej ciemności jest nieocenioną pomocą, daje sens. I ta perspektywa daje moc, umacnia serce, ożywia nadzieję i można być przekonanym, że modlitwa zanoszona na przekór wrogów, modlitwa o wybawienie od nieprzyjaciół, od kłamliwych świadków, od tych, którzy dyszą gwałtem, że taka modlitwa będzie wysłuchana, że jest wysłuchana, że musi być wysłuchana. I tutaj w koniec tego psalmu przynosi wyznanie wiary, wyznanie wiary w oglądanie dobroci Pańskiej w ziemi żyjących, ale też deklaracja czy zachęta do ufności i do męstwa, ufność, moc, umocnione serce, ufanie w Panu. To jest to, co daje światło, nawet będące niewielkim promieniem, a jednak potem przechodzące, prze, przemieniające się w blask coraz mocniejszy, bo jest to światło samego Pana Jezusa Chrystusa. On powiedział: jestem światłością świata. Uczy nas oddziaływania, odnajdywania tej światłości Bożej w codzienności. Wystarczy popatrzeć, przypominać sobie, rozmyślać, kontemplować Jego słowa, Jego naukę, Jego cuda, Jego, Jego działalność. Te wszystkie momenty pozytywne, które początkowo sączyły się w sposób bardzo dyskretny, delikatny, ale nieunikniony. Przenikały wszystko, jak gwiazda w Betlejem, jak biel szat Pana Jezusa przemienionego, ale też jak poranek zmartwychwstania i jak wiele później przejmujących, cudownych oświeceń, intuicji, tchnień, dotknięć Ducha Świętego, który oświecał już nie tylko drogę, nie tylko życie, ale umysły, serca i prowadził tak bardzo, bardzo skutecznie. Nie da się być bardziej skutecznym niż przebywając w Bożym świetle, niż odbierając je, odczuwając, doświadczając Jego mocy, ciepła, opieki i nade wszystko skuteczności.